Witam serdecznie po raz kolejny w moim garażyku. Dzisiaj opowiem Wam taką historię, która wydarzyła się wcześniej niż zrodził się pomysł mojego kręcenia filmów i zamieszczania ich na YouTube. Ale ponieważ w miarę rozwoju kanału będę Wam tutaj opowiadał różne historie, które będę mógł podeprzeć przykładami z życia wziętymi. Nie są to historie zasłyszane ani zobaczone, przeczytane w sieci. Są to rzeczy, przez które sam przechodziłem i z którymi sam musiałem się zmierzyć. Zapraszam do oglądania. Żeby nie było, że cały czas opowiadam o zabytkach, to dzisiaj taka troszeczkę nowsza historia, nowszy epizod. Przede mną tutaj części składowe silnika. Muszę podeprzeć się ściągawką. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Aż nie mam takiego umysłu ścisłego do cyfr i liter. Przede mną leżą tutaj elementy silnika samochodu, który powstał w 2006 roku. Zrodził się w głowach inżynierów, konstruktorów ze stajni BMW oraz Peugeota. W takiej kooperacji stworzyli tutaj taki silnik, który jako pierwszy trafił do samochodu Mini One w 2006 roku do modelu R53. Jest to rodzina silników oznaczanych w marce Mini jako N-seria, czyli N12, B14 to są silniki o pojemności 1.4, N12, B16 to są silniki o pojemności 1.6, N14, N16, N18 i kolejne ich rozwinięcia. Są to silniki, które występują w wersji wolnossącej i w wersji doładowanej z wtryskiem pośrednim do kolektora ssącego, do kanałów dolotowych głowicy oraz wtryskiem bezpośrednim do komory spalania. Silniki te legitymują się mocą od 75 do 175 koni, a późniejsze rozwinięcia po 2011 roku nawet do 230 prawie koni.
Silniki te również trafiły do samochodów Peugeot. Peugeot 207, 208, 308 i pokrewne. Nie będę wymieniał tutaj wszystkich, w każdym razie silniki te również tej konstrukcji nie są te same silniki, one nie są współzamienne, pamiętajcie o tym. Silnik Peugeota i silnik BMW jest troszeczkę inny, aczkolwiek występują w jednych i w drugich samochodach. W marce Peugeot występują pod oznaczeniem EP3 silniki 1.4 i EP6 silniki 1.6 i również występują w mocach od 90 do 150 koni, a czy są większe? Nie wiem, pewnie tak. O co chodzi? Więc przede mną głowica, jak już powiedziałem, tłoki. Zaraz szybko pokażę, w jakim są stanie, bo tak jak brzmi tytuł dzisiejszego odcinka, czyli znikający olej. Co dzieje się z olejem, który znajduje się w misce olejowej, służy do smarowania i chłodzenia silnika i który nam ciągle znika. Kiedy samochód jest użytkowany w warunkach miejskich na krótkich odcinkach, możemy przejechać nawet kilka tysięcy kilometrów bez ubytku oleju. Natomiast jeżeli samochód zostanie przejechany w trasę, nagle znikają zatrważające ilości oleju. Samochód na 1000 kilometrów potrafi zużyć litr, a nawet i więcej oleju. Wyobraźcie sobie teraz trasę 5000 km, musicie dolać do silnika 5 litrów, czyli dokładnie tyle, ile praktycznie mieści cały układ smarowania tego silnika. Z czym to się wiąże, dlaczego się tak dzieje, dlaczego ten olej znika przy jeździe w dłuższych trasach, natomiast nie znika przy jeździe miejskiej na krótkich odcinkach. Kiedy pierwszy raz spotkałem się z konstrukcją tego silnika jako mechanik, oczywiście wiedziałem, że takie silniki istnieją, słyszałem o nich, oglądałem ich konstrukcję w różnych publikacjach fachowych. Silnik w momencie, kiedy został wyprodukowany, otrzymał tytuł silnika roku. Cały świat motoryzacyjny zachwycił się konstrukcją tego silnika. Otóż silnik o pojemności 1.6 rozwija moc 175 koni przy 6000 obrotów. Brzmi pięknie, prawda? 1.6 i 175 koni. Silnik turbodoładowany z turbiną o specyficznej konstrukcji, tak zwane double scroll. Dobrze, od czego zacząć? Zacznę, proszę Państwa, od tego, że jako mechanik Od początku, kiedy tylko spotkałem się z weryfikacją układu tłokowo-korbowego, zawsze byłem uczony o tym, że pierścienie po zamontowaniu wewnątrz cylindra mają mieć przerwę od 0,2 do 0,6 mm w zależności od konstrukcji silnika. Tylko wtedy, kiedy pierścienie uszczelniające i pierścienie uszczelniająco-zgarniające oraz pierścienie olejowe są szczelne, mają taką przerwę, jest szansa, że silnik będzie szczelny, sprawny, komora spalania w naszym silniku będzie działała prawidłowo, a spaliny nie będą przedostawać się do komory korbowej silnika, przez co olej nie będzie się przepalał i nie będzie również zużywany olej przez silnik. Zobaczcie, co zafundowali nam konstruktorzy. Mam tutaj w ręku pierścień zgarniający, czyli pierścień olejowy. Pokażę go blisko do kamery. Może zobaczycie to na kamerze. Z drugiej strony zaznaczyłem markerem. Jest 45 małych mikro przecięć na tym pierścieniu. Totalna bzdura, jeżeli chodzi o mnie. Przecież wiadomo, że przecięcia poprzeczne tego pierścienia będą powodowały przepuszczenie oleju. Fakt, że pierścienie są tak skonstruowane, że te przecięcia się mijają, ale pierścień ma tylko 2 mm wysokości, więc jest bardzo niski. Takie pierścienie nigdy nie zapewniają dobrego zgarniania oleju ze ścianek cylindra, nie sprawiają, że komora spalania jest wolna od oleju. Pierścienie, które są wyżej zamontowane, czyli pierścień zgarniająco-uszczelniający drugi z kolei, ma wysokość 1,5 mm. Natomiast pierścień uszczelniający, który jest na samej górze, ma 1,2 mm. Czyli bardzo niskie te pierścienie. Konstruktorzy wymyślili to w ten sposób, że im te pierścienie będą niższe, czyli jeżeli ich wysokość będzie mniejsza, będą powodowały mniejszy opór na ściankach cylindra, przez co silnik będzie lżej się kręcił, nie będzie stwarzał takich oporów. Zobaczcie na konstrukcję tłoka, jaka jest ciekawa. Tłok jest bardzo odchudzony. Zabrali z niego wszystkie możliwe niepotrzebne kawałki metalu. Aczkolwiek jest jeszcze tak skonstruowane denko tłoka, że jest bardzo zmniejszona komora spalania. Silnik, który tutaj jest przede mną rozebrany, a właściwie jego elementy, pochodzi z samochodu Mini Cooper S z 2009 roku i miał niewiele ponad 150 tysięcy przebiegu. Zobaczcie, ilość nagaru znajdującego się na tłoku świadczy o tym, jak duże ilości oleju zużywał silnik. Tłok kolejny też, zobaczcie, on jest częściowo, próbowałem skrobać, odskrobywać te części nagaru, zobaczyć, jak tego jest dużo i czy nie ma jakichś pęknięć. Pokażę Wam czwarty tłok, co się z nim stało. Zobaczcie, tutaj potężna wyrwa w denku tłoka spowodowała zakończenie pracy, nieszczęśliwe zakończenie, awaryjne zużycie silnika, które wystąpiło nagle. Bez ostrzeżenia, bez jakichkolwiek wcześniejszych symptomów. Silnik pracował równo, miał równe ciśnienie sprężania. Jedyny jego problem, właściciel skarżył się na duże zużycie oleju. Pozdrawiam Magdę, właścicielkę, która przeżyła wielki stres, kiedy ten silnik się uszkodził. Ja Wam pokażę, ile tego nagaru znajduje się wewnątrz rowków na tłoku. Silnik potężnie zanagarzony, mnóstwo tego nagaru na tłokach, w komorach spalania, w głowicy, zaraz to pokażę bliżej. Na świecach widać, że świece są czarne. Silnik zużywał mnóstwo oleju.
Silniki konstrukcyjnie przeznaczone do oleju o gęstości klasie lekkości 0W30, opcjonalnie 0W40. Silnik ten w zasadzie nie powinien pracować na innym oleju. W silniku tym równocześnie wystąpiło inne zużycie. Oprócz tego, że silnik zużywał mnóstwo oleju, nastąpiło wypalenie tłoka, co spowodowało praktycznie zniszczenie tego silnika w trybie natychmiastowym. Silnik stracił ciśnienie sprężania na tym cylindrze. Resztki rozgrzanego metalu poprzyklejały się do tulei cylindrowej, powodując jej zniszczenie. Nie ma tutaj kadłuba przede mną, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, historia ta wydarzyła się wcześniej, zanim stworzyłem swój kanał na YouTubie, więc siłą rzeczy nie trzymałem uszkodzonego kadłuba, trafił on na złom. Jakimś trafem części te ocalały, leżąc u mnie w garażu. Większość z tych rzeczy, które wyciągnąłem z tego silnika, po prostu nie nadaje się do użycia. W silniku tym występowała jeszcze inna usterka, która jest dość częstą usterką tych silników. Problemy z tymi silnikami to przede wszystkim podwyższone zużycie oleju, wypadanie zapłonów oraz błędy świadczące o zużyciu układu rozrządu. Układ rozrządu w tym samochodzie, napęd realizowany za pomocą łańcucha jednorzędowego, napinany napinaczem hydraulicznym, czyli przez ciśnienie oleju wytwarzane przez pompę oleju. Oczywiście zmienne fazy rozrządu na wałku ssącym i wydechowym. Często na forach internetowych można spotkać, że ludzie opisują problemy z silnikami właśnie z tej rodziny, że coś dzieje się nie tak z układem rozrządu. Mechanicy oczywiście stwierdzają, warsztaty, które wcześniej nie spotkały się z tego rodzaju usterkami, stwierdzają, że rozciągnięciu uległ łańcuch rozrządu, należy go wymienić. W większości przypadków jest to prawdopodobny sposób rozwiązania usterki. Natomiast W niektórych przypadkach wcale nie prowadzi to, wymiana rozrządu wcale nie prowadzi do usunięcia usterki. Oczywiście usterka polega na tym, że silnik wchodzi w tryb awaryjny, zapala się kontrolka, nie wiem, czy to dobrze widać, zapala się kontrolka silnika. Oczywiście w trybie awaryjnym osiąga tylko część mocy nominalnej, przez co praktycznie nie można tym samochodem normalnie jeździć. Oprócz tego czasami może zapalić się również lampka kontrolna ciśnienia oleju. Oczywiście konstruktorzy zdawali sobie sprawę z wyżej wymienionych usterek. Wiedzieli, że takowe usterki, zobaczcie, porysowane panewki łoża, w którym kręci się wałek rozrządu. Konstruktorzy zdawali sobie sprawę z tego, że takie usterki występują, więc w 2011 roku podjęli próbę poprawienia konstrukcji tego silnika. Niewiele im z tego wyszło. Zobaczcie wałek rozrządu. Tutaj miejsca, w których obraca się w swoich łożach. Ja to pokażę bliżej. Może będzie widać rysy i wyżłobienia w wałku rozrządu. Oprócz tego na końcu wałka rozrządu są zainstalowane pierścienie uszczelniające, które mają uszczelniać ciśnienie oleju dostające się tymi otworami do koła zmiennych faz rozrządu. Oczywiście te pierścienie powodują wyrabianie tutaj w tym miejscu w materiale wyrabianie takich dołków, przez co przestają spełniać swoje zadanie. Ciśnienie oleju ucieka. Tak jak powiedziałem na wstępie, silnik przeznaczony do smarowania olejem 0W30, 0W40. W każdej tej panewce wałka rozrządu w głowicy znajduje się otworek, którym doprowadzany jest olej z magistrali olejowej. Oczywiście te opiłki, które tutaj się dostają do oleju, nie są obojętne dla pracy całego układu. Trafiając do układu smarowania naszego silnika, działają jak papier ścierny. To jest panewka korbowodowa jednego z korbowodów. Zobaczcie, jakie rysy. Pamiętajcie, że ten silnik ma niewiele ponad 150 tysięcy przebiegu. Eksploatowany był oczywiście od nowości i serwisowany w serwisie. Nie był serwisowany w warsztatach niezależnych. Użytkowany zgodnie z przeznaczeniem. Zaraz Wam pokażę, co potrafi zrobić opiłek, który dostanie się do układu smarowania. Przed Wami na stole wał korbowy z silnika, jeden z głównych elementów silnika. Miejsca współpracy wału korbowego, tutaj czopy główne porysowane strasznie. Nawet nie mierząc tego żadnym przyrządem, mikrometrem, pod paznokciem czuć, jak mocno zużyte czopy wału korbowego. Tak samo czopy korbowe, po których poruszają się, które współpracują z naszymi panewkami korbowodowymi. Ciekawostka taka, że miękka panewka, materiał adaptacyjny, miękki taki, który powinien się układać, zużywa się równie mocno co twardy czop wału korbowego. Kilka zdań chciałbym powiedzieć podsumowujących na temat. Po co przytoczyłem w ogóle tą historię? Otóż, kiedy spotkałem się z problemem tego samochodu i tego silnika, nie bardzo wiedziałem, że w silniku występują dwie nakładające się na siebie usterki, czyli chwilowy brak ciśnienia oleju, spadek ciśnienia oleju na górnych wałkach rozrządu i na kołach zmiennych faz rozrządu powodował zapalanie się kontrolki silnika i pojawianie się w pamięci komputera ECU błędów związanych ze zmiennymi fazami rozrządu. Po wymianie rozrządu okazało się, że naprawa nie przyniosła skutku, bo nie mogła takiego skutku przynieść. Rozrząd został wymieniony, natomiast spadek ciśnienia oleju i tak występował. Nadmiernie zużyte, wyeksploatowane łoże wałków w głowicy wałka ssącego i wydechowego, porysowany wałek, zniszczone panewki oraz czopy wału korbowego nie mogły zostać bez żadnego echa, że tak powiem, w silniku. Spadek ciśnienia był. Silnik zużywał bardzo duże ilości oleju. Nie dajcie się sobie wmówić przez żadnego serwisanta, inżyniera, mechanika czy kogokolwiek innego, że silnik może zużywać olej. Silnik jest tak skonstruowany, że tego oleju nie powinien zużywać w ogóle. Jeżeli silnik jest smarowany olejem 0W30 czy 0W40, czy w tej chwili stosuje się nawet oleje 0W20, 0,16 nawet są oleje. Te silniki nie mogą zużywać oleju, mimo że ten olej jest bardzo neutralny, czyli nie jest odporny na wysoką temperaturę. Jakbyśmy zastosowali olej o innej klasie lepkości, na przykład 5W50 do tego silnika, te pierścienie nasze tutaj tłokowe, które są pierścieniami olejowymi zgarniającymi, nie byłyby w stanie zgarnywać tego oleju, który by kleił się do ścianek cylindra i tłoka, nie byłyby w stanie zgarnywać tego oleju. Silnik zużywałby jeszcze większe ilości oleju, a przy tym najprawdopodobniej zacząłby mocno dymić. Spalany olej osadza się na zaworach wydechowych, na ściankach cylindrów, rysuje nam gładzie cylindryczne, dostaje się do zaworu EGR i przez co do kolektora ssącego, przez co ponownie trafia do turbosprężarki. Olej uszkadza nam katalizator, spalając się w nim, zapycha filtr cząstek stałych. Jeżeli macie samochód, który zużywa olej, Filtr cząstek stałych na pewno będzie uszkodzony. Zanim podejmiecie próbę regeneracji, czyli mycia, czyszczenia takiego filtra cząstek stałych, zastanówcie się, czy w silniku nie ma żadnych innych usterek, czy samochód ma sprawne wtryskiwacze i nie zużywa oleju. Czy my, użytkownicy, możemy coś na to poradzić? Oczywiście nie. Kupując taki samochód, jesteśmy skazani na jego wadę konstrukcyjną. Niektóre warsztaty w Polsce wyspecjalizowały się i nauczyły się przerabiać tłoki w takich silnikach, które zużywają duże ilości oleju. Metodą rzemieślniczą są roztaczane miejsca, w których mocowane są pierścienie olejowe zgarniające. Pierścienie olejowe są zgarniające, są zakładane z innych silników starszych konstrukcji, tak żeby te pierścienie były wyższe, czyli żeby miały przykładowo 2,5 albo nawet 3 mm i wtedy silnik przestaje zużywać olej. Nie przestanie silnik zużywać oleju, jeżeli tylko zrobimy naprawę głowicy w postaci wymiany uszczelniaczy zaworowych czy wymiany prowadnic. Nie jest to problemem w tych silnikach, które zużywają olej. Oczywiście jest to jedna z możliwych usterek, która może wystąpić, ale problem główny tkwi w układzie tłokowo-korbowym, czyli w zużytym tłoku oraz zużytych pierścieniach. W każdym bądź razie, jeżeli wasz silnik zużywa olej, pamiętajcie, że takie zjawisko doprowadza do niekontrolowanego spalania i wzrostu temperatury, co powoduje takie skutki. Mam nadzieję, że troszeczkę przybliżyłem Wam temat znikającego oleju w silniku. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem takiego samochodu, o których wcześniej mówiłem, to przemyślcie, czy warto, bo w latach 2013 silnik ten produkowany był również w samochodach BMW. BMW dostało za ten silnik nagrodę roku, a później skończyło się to wielkim pozwem zbiorowym właścicieli samochodów, którzy po prostu stwierdzili, że te silniki na potęgę się sypią. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.